W końcu nadszedł ten mityczny Lineage trzy, na którego wszyscy czekali od lat. Gra miała swoją premierę siódmego grudnia w Korei, natomiast w Europie zmierza pod szyldem Amazonu i miejmy nadzieję, że pojawi się jeszcze w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam do moich wrażeń z najnowszego M M O R P G od N C Softu. Przy okazji powiem, że jeśli po tym filmie koniecznie będziecie chcieli zagrać w koreańskiego Throne and Liberty, to w przypiętym komentarzu podzielę się z wami poradnikiem do tego, w jaki sposób możecie to zrobić. Pierwsze minuty z Throne and Liberty są zaskakująco pozytywne. Po pierwsze, podczas koreańskiej premiery nie miałem żadnych problemów z serwerami. Zero kolejek, większe lagi można policzyć na palcach jednej ręki i po prostu jedna z płynniejszych premier gier M M O R P G ostatnich lat. Oby ten standard był podtrzymany przy okazji premiery europejskiej. Kolejnym pozytywnym zaskoczeniem jest grafika. Throne and Liberty potrafi zachwycić widoczkami, zwłaszcza gdy staniecie na jakimś wzniesieniu i rozejrzycie się dookoła. Sama skala świata robi duże wrażenie i tereny rozpościerają się aż po horyzont. Niestety było to okupione kiepską optymalizacją w pierwszym dniu, a dokładniej chodzi o wyciek pamięci, przez co gra zużywała cały możliwy RAM, cięła się, a w pewnym momencie po prostu crashowała. Jednak po kilku godzinach problem został naprawiony, a nasz bohater mógł stać w środku miasta przepełnionego setkami podróżników żądnych przygód. U mnie w dwa K rozdzielczości na najwyższych detalach było to w okolicach sześćdziesięciu F P S ów przy specyfikacji, która widnieje aktualnie na ekranie. Dla niedzielnego gracza powinno to śmigać w tysiąc osiemdziesiąt p na gorszych specyfikacjach i dopiero przy naprawdę dużym młynie na ekranie może zacząć ścierwić. Throne and Liberty nie ma podziału na shardy, czyli swego rodzaju podserwery. Wszyscy gracze, wkraczając do jakiejś lokacji, są wrzucani na tą samą mapkę, nie muszą dodawać się do party, żeby się zobaczyć. Throne and Liberty jest jedną z najbardziej imponujących gier M M O R P G pod kątem optymalizacji sieciowej i tego, że jest w stanie pomieścić taką masę osób w jednej lokacji. Największe M M O R P G jak WoW czy Guild Wars dwa muszą korzystać z podziału na podserwery, a Throne and Liberty robi to bez większego zająknięcia. Imponujące są również płynne teleportacje, bez żadnych ekranów ładowania, tylko po prostu z nieco dłuższą animacją. Robi to wszystko niesamowite wrażenie. Kilka słów o systemie walki. Mimo że mogło wam się przewijać gdzieniegdzie słowo action, to Throne and Liberty jest standardowym tab targetem, w którym zaznaczacie moba raz i wszystkie kolejne umiejętności są w niego wymierzone. Podobnie jak ma to miejsce w Final Fantasy czy World of Warcraft. Co prawda możemy przejść w tryb, w którym pojawia się celownik na środku ekranu, ale służy on tylko i wyłącznie temu, żeby właśnie zaznaczyć przeciwnika. Nie musicie celować w głowę lub nawet kolano. W Throne and Liberty nie uświadczycie również uników. Co najwyżej od czasu do czasu zobaczycie, że na przeciwniku pojawia się fioletowy symbol, który sugeruje, że zaraz powinniście użyć umiejętności kontrataku i w ten sposób unikniecie nadchodzących obrażeń. Jak to się spisuje w ogólnym rozrachunku? Generalnie nie jest tak płynnie, jak się spodziewałem. W ogóle pierwsze wrażenia były fatalne, bo miałem wrażenie, że nie mam wystarczającej kontroli nad postacią.
Sporo umiejętności wymagało zatrzymania się w miejscu, każdy skill powodował, że postać sama dobiegała do moba, do tego automatycznie zaznaczała kolejnych przeciwników i wszystko to sprawiało, że miałem nieodparte wrażenie, że gram w mobilkę typu Mir cztery, Lineage dwa M czy Ni no Kuni Cross Worlds. Na szczęście pobawiłem się w opcjach, wyłączyłem kilka checkboxów i o dziwo okazało się, że jest znośnie. Niezbyt dynamicznie, nieco topornie, ale dla fanów tab targetów powinno być zjadliwie. Nieco przeszkadza brak umiejętności, które są poza globalnym cooldownem, przez co walka wygląda w taki sposób, że właściwie używacie skilla po skillu w określonej kolejności lub w zależności od sytuacji, jednak nie ma tutaj zaskoczeń w postaci aktywacji natychmiastowej kuli ognia czy innej umiejętności, która na przykład przez najbliższe trzy sekundy będzie miała plus pięćset procent do obrażeń. Jedynym wyjątkiem, który wprowadza nieco akcji, jest wcześniej wspomniany kontratak albo mechaniki bossów, gdy trzeba kogoś zasłonić, trzeba podskoczyć albo wspiąć się na kolumnę. Natomiast w tej całej toporności i braku płynności walki należy wziąć pod uwagę ping serwerów koreańskich. W Europie gra powinna zyskać nieco na responsywności, choć wciąż będzie to dość statyczny kombat oparty na niezbyt wyszukanej rotacji, ale całkiem znośnej, biorąc pod uwagę mechaniki P V E czy P V P. Od czego zależy rotacja? Ano oczywiście od sposobu budowy naszego bohatera. Nie mamy tutaj klas czy ras do wyboru, gramy tylko człowiekiem i wybieramy mu dwa zestawy broni. Każdy zestaw broni ma umiejętności aktywne i pasywne i oręż automatycznie zmienia się po wciśnięciu skilla odpowiadającego tejże konkretnej broni. Sumarycznie możemy korzystać z trzynastu aktywnych umiejętności, wliczając w to kontratak, który również zależy od broni. Na przykład kontratak sztyletów powoduje, że znikamy na chwilę, a następna użyta zdolność ma podwyższone obrażenia. Jeśli chodzi o pozostałe sprzęty, to do wyboru mamy jeszcze różdżkę, laskę magiczną, kuszę, długi łuk, miecz dwuręczny oraz miecz i tarczę. Zestawy te możemy miksować właściwie dowolnie i największym ograniczeniem jest fakt, że na przykład elementy zbroi dają bonus do ataku wręcz. Wtedy wiadomo, że noszenie takiego sprzętu i wybranie magicznej laski niekoniecznie jest dobrym wyborem. Co poziom otrzymujemy również statystyki do przydzielenia, jak na przykład zręczność czy percepcja, jednak są one na tyle uniwersalne, że wpływają właściwie na każdą możliwą broń. Natomiast tak jak wspomniałem, ze względu na perki sprzętu wcale nie ma aż tak dużych możliwości budowy bohatera, jak się wydaje. Ja wymarzyłem sobie połączenie ofensywnej laski magicznej ze sztyletami, żeby zatruwać i podpalać wrogów i korzystać z bardzo zmiksowanych ataków. W praktyce okazało się, że lepszą opcją będzie po prostu skupić się na krytycznych obrażeniach z czarów, więc moją główną bronią stała się magiczna laska, a ze sztyletów przydały mi się jedynie zdolności pasywne, które zwiększały uniki, obrażenia krytyczne czy mobilność. Podsumowując, nasza rola w budowie bohatera ogranicza się do wybrania dwóch broni, dobrania skilli aktywnych i pasywnych, przydzieleniu odpowiednich statystyk bohatera, przydzielenie perków mistrzostwa broni oraz wybraniu ekwipunku z interesującymi dla nas perkami. Niby sporo, ale dość łatwo całość ogarnąć i nie trzeba rżnąć niczego z internetu. Oczywiście będzie to okupione ograniczoną różnorodnością indywidualnych bohaterów.
Nie bez powodu powiedziałem indywidualnych. Otóż Throne and Liberty jest MMORPG-iem skierowanym do graczy, którzy lubią wszelkiego rodzaju grupowy, a nawet zergowy content, w którym masy graczy wykonują gildyjne eventy i walczą o ranking, w którym dziesiątki graczy walczą o bossów, czy mniejsze grupy ekspią i dropią przedmioty w nieinstancjonowanych lochach, czyli takich, które są dostępne dla wszystkich bez żadnego ekranu ładowania. W takich przypadkach ważne będzie skomponowanie odpowiedniej drużyny i okaże się, że mimo że indywidualni bohaterowie są budowani na jedno kopyto, o tyle jeśli dorzucimy tutaj kompozycję drużyn, to okaże się, że nieco możliwości mamy. Wspomnę tutaj jeszcze o warunkach pogodowych, które wpływają na umiejętności i tak na przykład podczas deszczu umiejętności ogniste biją mniej, ale za to te elektryczne są w stanie bić kilka przeciwników naraz. Teoretycznie możliwy jest scenariusz, w którym pogoda się psuje i nagle cała gildia zmienia skille pod te efektywniejsze w deszczową pogodę, a to już jest coś, co rozbudza wyobraźnię. Warto również wspomnieć, że nie ma tutaj klarownego podziału na tanków, D P S-ów i healerów, raczej każda postać będzie pełniła po trochu każdą rolę, to znaczy tank może będzie również supportem, a D P S będzie od czasu do czasu leczył swoich sojuszników. Pogadajmy teraz o momencie, gdy zostawicie zabawę ze znajomymi na Discordzie i wracacie do indywidualnego progresu. Mamy tutaj klasyczne rozwiązania, które zostały dziesiątki razy zastosowane w klasycznych mobilnych koreańskich M M O R P G-ach. Chodzi o to, że robicie kolejne zadania, czy to poboczne, czy główne, czy jakieś dynamiczne, niektóre mniej ambitne, inne bardziej, nawet zawierające łamigłówki, a za wszystko dostajecie materiały do craftu, receptury albo kamienie do ulepszania sprzętu. Przez craft mam na myśli uniwersalny craft, który dla każdej postaci jest taki sam i nie ma tutaj specjalnych profesji. Sprzęt występuje w różnych stopniach rzadkości, od białego przez zielony i niebieski aż do fioletowego, a w przyszłości być może pomarańczowego. Podczas ulepszania nie może się spalić, możecie wyjść tylko na plus z jego ulepszeniem, a im rzadszy i wyżej ulepszony, tym oczywiście lepszy. W praktyce bardzo dużo rzeczy związanych z progresem opiera się o losowość, bo sprzęt może wam się ulepszyć mniej lub bardziej, podobnie ze skillami czy po prostu ze zwykłym dropem z mobów. W koreańskich M M O już tak bywa, że jeśli będziecie szli tylko głównymi zadaniami, to prędzej czy później pojawią się tarapaty i trzeba nieco pogrindować na zadaniach pobocznych, żeby ulepszyć sprzęt. Albo coś kupić w item shopie, ale o tym później. Czasami tarapaty pojawiają się w momencie, gdy zmierzycie się z innymi graczami i tutaj również jedynym wyjściem będzie sprogresować pod kątem sprzętu, wypełniając zadania, grindując moby, czy zbierając przedmioty do kodeksu, żeby odblokować potem receptury do lepszych przedmiotów. A każdy kolejny lepszy przedmiot wymaga wykładniczo więcej materiałów niż poprzedni. Koreański standard. Trzeba zaznaczyć, że koreańskie M M O, w tym Throne and Liberty, mają tendencję do podporządkowywania dnia gracza do eventów, które w grze występują. W Throne and Liberty również tak jest. Co ileś godzin pojawiają się jacyś bossowie, otwiera się jakiś dungeon, czy wzmaga się wiatr, który jest wymagany do ukończenia zadania. Generalnie nie jest to typ rozgrywki dla casualowego gracza, który z doskoku wskakuje na peceta, bo będzie musiał liczyć na farta, że akurat wtedy się rozpada i będzie mógł zrobić zadania. Tutaj odnajdą się ci, którzy potrafią się zorganizować w grupie i lubią przejaw losowości w każdym możliwym aspekcie rozgrywki. To wszystko mogłoby dla niektórych brzmieć nieźle, gdyby tu faktycznie chodziło o grę, ale niestety nie do końca tak jest.
Cały marketplace, na którym możecie handlować sprzętem czy materiałami, jest oparty tylko i wyłącznie o walutę premium. Nie możecie spotkać się z ziomeczkiem i przekazać mu miecza, który tyle co wam wypadł. Nie dacie mu nawet potki, ani jakiejś receptury na lepszy sprzęt. Nic. Handel bezpośredni między graczami nie istnieje. Wszystko musi przejść przez marketplace wykorzystujący tylko i wyłącznie walutę premium. Oczywiście, możecie również z takiego marketplace'a zarobić, bo możecie sprzedać za walutę premium sprzęt, który wam wypadł, ale przypominam, że system ulepszeń działa w taki sposób, że broni ani zbroi nie spalicie, a co za tym idzie, największy popyt będzie na te najlepsze, najrzadsze elementy ekwipunku, które będą dostarczane przez najlepiej zorganizowane gildie pełne graczy bez życia. Przeciętnego ekwipunku będzie po prostu za dużo na rynku, żeby cieszył się jakimś większym zainteresowaniem. I znowu, tutaj możecie pomyśleć, że w sumie spoko, bo będę mógł się tanio wygirować do pewnego momentu, korzystając z realnej kasy. Ale jaki jest sens gry, w której za kasę pomijasz samo granie? Ano dla mnie nie ma żadnego. Nie będę czuł do żadnego dobrze wygirowanego gracza respektu, bo nie wiem, czy on faktycznie grał, czy on po prostu jest głupi i przeznaczył połowę swojej wypłaty na piksele. Niektórzy powiedzą, że taki marketplace za walutę premium ograniczy botowanie i sprzedaż waluty na stronach trzecich, ale to tak jakby państwo pozwoliło na handel dragami, porwania, ale tylko przy bezpośrednim rozliczaniu degeneratów z państwem, bo samo państwo nie radzi sobie z wyłapywaniem przestępców. Po prostu normalizujemy coś, co powinno być tępione. Kupowanie sprzętu za realną kasę nie jest normalne i nie ma nic wspólnego z satysfakcjonującą i klimatyczną grą R P G. Możliwość kupowania wszystkiego w gierce to zasady, które totalnie mnie nie interesują i nie po to gram w gry, bo w praktyce zamiast grać osiem godzin Throne Liberty, lepiej pójść na dwie nadgodziny do pracy na etacie i wyjść na tym lepiej. Bezsens, który nie premiuje najlepszych graczy, tylko najwięcej płacących. Zamiast takiego marketplace'a można by zrobić buy to play, gdzie trzeba zapłacić, żeby wejść do gry, a to już zmniejsza rentowność botowania, bo wymaga inwestycji i postawienia konta pod ryzyko bana i utraty kasy. Poza tym oczywiście ważna jest odpowiednia infrastruktura od strony twórców gry, żeby ewentualnych handlarzy walutą w grze wyłapywać tak, jak państwo ma swoje służby do łapania tych działających w szarej strefie. Natomiast marketplace to nie wszystko w Throne and Liberty. Do tego dochodzi Battle Pass, Growth Pass, możliwość kupowania poziomów pasów, szybsze uzupełnianie kolekcji petami z item shopa i przez to zdobywanie pasywnych bonusów, czy w końcu promocyjne pakiety zawierające walutę premium i złoto. Nie ma tu ekonomii, gdzie grindując, zbierając macy wzbogacicie się, bo nie możecie tego po ludzku komuś sprzedać za walutę w grze. Nie ma interakcji między ludźmi, nie ma tutaj palenia sprzętu, nie ma tutaj klasycznego syndromu od zera do bohatera dla casuala, bo nie będzie popytu na przedmioty, które wydropią, a większość materiałów, które zbierzecie, również nie będzie nadawało się na sprzedaż. Taki typ ekonomii mieliśmy na przykład w Mad World czy Undecember, które na rynku europejskim przyjęły się bardzo przeciętnie. Konieczne są zmiany, albo gra po prostu sobie nie poradzi na rynku europejskim.
Czy Throne and Liberty nadaje się dla fanów Lineage dwa? Myślę, że system walki Throne and Liberty może spodobać się fanowi L dwa. Będzie wymagane nieco więcej mobilności po polu walki i trochę więcej zręczności, ale za to będzie mniej umiejętności. Generalnie do ogarnięcia, a może i jakieś nostalgiczne nuty zostaną uderzone. Jeśli chodzi natomiast o całą resztę, czyli świat gry, bohaterów, umiejętności, to wiele elementów wspólnych tutaj nie ma. Może jakieś pojedyncze umiejętności albo elementy wyposażenia, ale poza tym świat Throne and Liberty to coś zupełnie innego niż to, co znamy z L dwa. Nie ma starych lokacji, nie ma ras i nie ma bossów znanych z Lineage'a dwa. Role każdej postaci nie są również tak wyraźnie zaznaczone, nie mamy tutaj supportów, nie wiem, Blade Dancera, który tańczy, czy deskę, która się odpala i niszczy hordy wrogów. Generalnie każdy bohater pełni co najmniej dwie role, na przykład D P S również leczy. Sposób progresji bohaterów również jest inny. Jedynym wspólnym mianownikiem może być tutaj wymagany grind mobów, bossów czy lochów. Natomiast w L dwa jednym z najlepszych elementów była ekonomia i tutaj Throne and Liberty wypada fatalnie właśnie przez sprzężenie gry z realnymi finansami i brak interakcji między ludźmi. Nie ma tutaj cyrkulacji ekwipunku, bo nie ma palenia sprzętu, które było tak uwielbiane przez fanów Lineage'a. Nie zobaczycie również imponujących kolorków na broniach, gdy komuś uda się wbić sprzęt na wyższe ulepszenie. Krafcić mogą wszyscy, spoilerów nie ma, manora również nie uświadczycie, więc w tych kwestiach jest tu zupełnie inne doświadczenie. Na pocieszenie powiem, że będą momenty, gdy będziecie siedzieć godzinami na jednym spocie, żeby wydropić konkretny element wyposażenia. Podsumowując jednak, bardziej widzę tutaj system progresji, który znacie z nowszych odsłon Lineage'a, czyli na przykład Essence. Na koniec warto wspomnieć o kontencie grupowym czy zergowym. Tutaj ponownie fani L dwa mogą poczuć motyle w brzuchu, bo w końcu bieganie w dużych grupach podczas eventów P V P czy oblężeń zamków może być dla nich tym, co przypomni im stare czasy. Pytanie, jak dzisiejsi gracze, którzy czas na grę mają ograniczony, poradzą sobie w starciu z zorganizowanymi masami no-life'ów, którzy kontrolują rynek za sprawą waluty premium, która z kolei dla casuala przez zwykłą grę będzie bardzo ciężka do zdobycia. Na koniec porównania do Lineage'a dwa wspomnę również o samym P V P w otwartym świecie. Throne and Liberty jest to możliwe tylko podczas określonych eventów i nie ma tutaj systemu karmy, a więc eventy P V P sprowadzają się do biegania w wielkich grupach i mordowaniu tych mniej licznych, nawet jeśli mają kilkukrotnie niższy poziom. Konsekwencji za to nie ma żadnych. Czy warto zagrać w Throne and Liberty? Tutaj trzeba rozważyć dwa przypadki. Jeśli model płatności nie zostanie zmieniony względem tego, co zobaczyliśmy na wersji koreańskiej, to moim zdaniem nie warto. Możliwość kupienia wszystkiego, co mi się zamarzy za kasę, totalnie zabija dla mnie R P G-owość tytułu i tym sposobem niczym się to nie różni od klasycznej koreańskiej mobilki. Zabija przyjemność z progresu, bo można go kupić, a i czyjeś osiągnięcia wrażenia nie robią, bo również mogły być zdobyte za kasę. Totalne odklejenie od założeń, które sobie cenię w grach M M O R P G. Natomiast jeśli model płatności zostanie zmieniony przez Amazon i Marketplace zostanie oparty o standardową walutę w grze, do tego może T L zostanie wydane w formie buy to play z Battle Passem bez możliwości kupowania poziomów, którego można potraktować jako opcjonalny abonament, to wtedy będziemy mieli całkiem niezłą propozycję w kategorii koreańskich M M O R P G-ów.
Myślę, że gracze, którzy lubią ładną grafikę, nieskomplikowany system walki, grają więcej niż przeciętny casual, a do tego kochają masowe, gildyjne aktywności, mogą tą produkcję ocenić nawet na siedem, może nawet osiem w skali od jeden do dziesięciu. Amazon, ufam Tobie. Dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego dnia.
Psst, kierowniku, wbij na Discorda.